Cześć, z tej strony Antoni Goszczyński, jestem trenerem personalnym, a dzisiaj powiem Ci o trzech największych błędach, które popełniają mężczyźni wtedy, kiedy chcą schudnąć. Widzę to u wszystkich facetów non-stop, czy u tych, którzy dopiero zaczęli, czy u tych, którzy trenują od lat. Jeśli chcesz przestać kręcić się w kółko, zostań ze mną. I jeszcze zanim zaczniemy, jeśli chcesz, żebym pomógł ułożyć Ci plan treningowy i pokazał, jak działać krok po kroku, zapisz się na bezpłatną konsultację, a link do takiej konsultacji znajdziesz w opisie tego filmu. Zaczynamy od pierwszego błędu, a zarazem jest to najważniejszy błąd, jaki możesz popełnić, czyli brak treningu siłowego. Trening siłowy jest niezwykle istotny w trakcie redukowania zbędnych kilogramów. Dzięki treningowi siłowemu budujesz masę mięśniową. Im więcej masy mięśniowej będziesz miał, tym więcej kalorii będziesz przepalać nawet w momencie, kiedy nie trenujesz. Nawet podczas takich czynności jak siedzenie, tak jak ja w tym momencie, nawet podczas spania. Musisz wiedzieć, że masę mięśniową można troszeczkę porównać do silnika. Wyobraź sobie samochód z takim naprawdę dużym silnikiem i samochód z małym silnikiem. I jednocześnie człowieka, który ma więcej masy mięśniowej, do człowieka, który ma mniej masy mięśniowej. Samochód z dużym silnikiem będzie spalał zdecydowanie więcej paliwa, czyli tej naszej energii, nawet podczas postoju na czerwonym świetle. Dlatego możesz sobie siebie porównać właśnie do takiego samochodu. Im więcej masy mięśniowej będziesz miał, tym więcej energii będziesz zużywał nawet w momencie, kiedy nie jesteś podczas żadnej aktywności, kiedy nie trenujesz, kiedy śpisz, kiedy pracujesz przy komputerze. No i podsumowując, jeśli w trakcie procesu odchudzania przepalisz więcej tej energii, więcej tych kalorii, tym szybciej dojdziesz do celu, jakim jest redukcja masy ciała. A drugim bardzo ważnym aspektem wykonywania treningu siłowego podczas redukcji tkanki tłuszczowej jest to, że Twoja sylwetka po zredukowaniu właśnie tych zbędnych kilogramów będzie wyglądała o niebo lepiej niż w momencie, kiedy stosowałbyś jedynie dietę z ujemnym bilansem kalorycznym. Pewnie wiesz, jak wygląda sylwetka typu skinny fat, czyli taki gość, który schudł, ale ciągle wygląda tak, jakby miał dosyć dużo tkanki tłuszczowej. Ty będziesz wyglądał znacznie lepiej, będzie Ci znać mięśnie klatki piersiowej, mięśnie ramion, mięśnie grzbietu. Myślę, że będziesz zdecydowanie bardziej zadowolony z efektu końcowego. Czy musisz zostać od razu kulturystą? Nie, nie musisz zostać kulturystą. Wystarczy, że przyjdziesz na siłownię 2-3 razy w tygodniu i będziesz wykonywał proste ćwiczenia siłowe, takie jak wiosłowania, wyciskania, przysiady, martwe ciągi.
I uwierz mi, że będziesz bardzo zadowolony z efektu końcowego. Drugi błąd. Telefon w trakcie treningu. Takich sytuacji widzę codziennie mnóstwo. Jestem od 6:30 codziennie każdego dnia na siłowni i podczas kiedy prowadzę treningi ze swoimi klientami, widzę, jak panowie, którzy mają trochę nadprogramowych kilogramów, siedzą na maszynach, gdzie wykonuje się ćwiczenia izolowane i przeglądają cały czas telefon. Wiem, że przyszli na siłownię później niż ja, a wychodzą, zanim upłynie godzina treningu. Co zrobili podczas treningu? Ano posiedzieli sobie na maszynach, poprzeglądali wiadomości, poprzeglądali Facebooka, Instagram, TikToka. Ich przerwy wydłużyły się do 5 minut pomiędzy seriami. Serie robocze danego ćwiczenia nie były zrobione zbyt intensywnie, zbyt ciężko. Tym samym intensywność treningu była bardzo niska. Przepalili naprawdę bardzo mało energii. Ile ci panowie mogli przepalić kalorii w trakcie takiego treningu? No myślę, że jeśli ostateczny wynik to 100-150, to i tak będzie naprawdę dobry wynik jak na taki trening. A tuż po zakończeniu takiej aktywności biegną do baru siłownianego i zamawiają odżywkę białkową wraz z batonikiem w zestawie. Nie dość, że taki trening w ogóle nie buduje mięśni, to jeszcze po dostarczeniu kalorii z batonika białkowego i z tego szejka białkowego wychodzą kalorycznie na plus, no bo prawdopodobnie spożyli nawet około 400 kalorii, przepalili na treningu 100-150, co predysponuje ich tylko i wyłącznie do tycia. Trzeci bardzo ważny błąd to brak systematyczności. Wiem, że w pierwszych tygodniach, a szczególnie w pierwszym tygodniu, motywacja do treningu jest największa, a później nieco przygasa, ale nie możesz popełniać tego błędu, którą popełnia większość facetów. Czyli trenowanie w pierwszym tygodniu 5-7 razy w tygodniu, tylko po to, żeby w kolejnym tygodniu trenować 1, a może nawet 0 razy. Systematyczność i powtarzalność doprowadzi Cię do celu. Jeśli wiesz, że nie masz dużo czasu, jeśli wiesz, że dużo pracujesz, że dodatkowo masz dzieci i obowiązki domowe i firmę, to bądź ze sobą bardziej szczery i ustal realny plan działania. Ustaw sobie realny cel, który będziesz w stanie w każdym tygodniu wypełnić. Jeśli jesteś w stanie zrobić 2 treningi, robisz 2 treningi.
Jeśli jesteś w stanie zrobić 3 treningi, bardzo dobrze, robisz 3 treningi. Ale nie rób tego, że w jednym tygodniu robisz 3 treningi, a w kolejnym tygodniu 0. Bo to właśnie systematyczność i powtarzalność doprowadzi Cię do celu, jaki chcesz osiągnąć. Kiedy trenujesz nieregularnie, ciało się nie przyzwyczaja. Nie ma adaptacji, nie ma progresu i kręcisz się w kółko. Znowu zaczynasz redukować, znowu jesteś na samym początku i w końcu się poddajesz. I to są właśnie 3 największe błędy mężczyzn, którzy chcą schudnąć. Czyli po pierwsze, brak treningu siłowego, po drugie, telefon w trakcie treningu, po trzecie, brak systematyczności. Jeśli wyeliminujesz te błędy, to daję Ci gwarancję, naprawdę gwarancję tego, że schudniesz. A jeśli nie wiesz, od czego zacząć, nie wiesz, jak ułożyć swój plan treningowy tak, żeby to wszystko działało, to zachęcam Cię do zapisania się na bezpłatną konsultację, a link do takiej konsultacji znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!